Zaistniała sytuacja może rodzić kilka następstw, ponieważ Polska obecnie graniczy z państwem, które jest w stanie wojny. W związku z tym możemy zakładać, że być może było to przypadkowe przekroczenie granicy, bądź celowe, prawda, wykorzystywane przez Federację Rosyjską do zbierania określonych informacji. Sytuacja ta może być też, czy może mieć konsekwencje w zakresie tworzenia fałszywych informacji, czy szumu informacyjnego, który pojawi się w mediach i który będzie w pewien sposób rzutował też na postrzeganie naszego bezpieczeństwa. Jest to też w pewien sposób kolejny test czy sprawdzian dla polskich służb, które zajmują się bezpieczeństwem państwa, ochroną granicy, również ochroną granicy powietrznej. Dlaczego do takiego incydentu doszło? Myślę, że takich sytuacji możemy się spodziewać więcej. Właśnie dlatego, że chociażby mamy wojnę w Ukrainie, a poza tym Federacja Rosyjska w pewien sposób jest znana z tego, że lubi prowokować. I każde takie działanie można odczytywać za właśnie działanie prowokacyjne. I pytanie teraz, jak polskie służby odpowiedzą, jak zareagują na zaistniały incydent.